Moduły. Moduły służą do tego, byśmy mogli oddelegować część naszej aplikacji na przykład do innego pliku. Przykładowo zrobię sobie bibliotekę, nowy plik Pythonowy, nazwę go biblioteka po prostu i umieszczę w nim jakieś funkcje, na przykład funkcję, która zliczy nam B M I, czyli relację wzrostu do masy. To masa dzielona przez kwadrat wzrostu i przytnijmy do dwóch miejsc po przecinku. Teraz chcielibyśmy z naszej aplikacji odnieść się do tej funkcji zawartej w bibliotece. Mamy na to kilka sposobów. Albo robimy import biblioteka i wtedy piszemy biblioteka kropka B M I wzrost masa i wydrukujemy sobie wynik. Albo możemy zrobić z użyciem aliasu A S B. Wtedy nie podajemy przed nazwą funkcji, zresztą widzimy, bo nam się podkreśliło całej nazwy biblioteki, tylko właśnie ten skrócony alias. Wychodzi na to samo. Natomiast możemy także importować poszczególne funkcje. Gdybyśmy na przykład mieli ich więcej, dajmy na to def hi. Mamy zatem trzy funkcje. Natomiast mnie interesuje tylko ta niesamowicie praktyczna funkcja o nazwie kaszanka i tylko ją chciałbym wciągnąć z mojej biblioteki. Wtedy mogę napisać, oj, wtedy mogę napisać w ten sposób from nazwa modułu, import nazwa funkcji. Możemy też po przecinku wymienić kilka innych, jeśli chcemy, ale taki zabieg sprawia, że w tej chwili te funkcje, można powiedzieć, poniekąd znajdują się w naszym namespace'ie, czyli już nie musimy poprzedzać nazwy tej funkcji nazwą biblioteki, a nie jej aliasem. Wystarczy napisać po prostu nazwę funkcji w ten sposób, wywołać, tak jakbyśmy ją, jakby znajdowała się w tym samym pliku. To, co jeszcze warto wiedzieć, Proszę zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy pierwszy raz odwołuję się do modułu, to wykonywane są linie, które są w nim zawarte, a nie będące, nie będące zapisanymi w funkcji. To ma swoje plusy, ma swoje minusy. Nie musimy przecież niczego takiego umieszczać, a z drugiej strony można to potraktować jako pewnego rodzaju sekcja inicjalizacyjna i na przykład poustawiać sobie wartości jakichś zmiennych, z których później nasze funkcje korzystają.